Przymierzyli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze.
Cieszymy się bardzo, że możemy być znów razem. Znów, ponieważ była pandemia i różnie te opłatki wyglądały, ale myślę, że dzisiejsze spotkanie jest dla nas takim znakiem, że jesteśmy tutaj w Sanktuarium Świętego Jana Pawła II w Krakowie na Białych Morzach wraz z księdzem biskupem Robertem, którego bardzo serdecznie witamy, cieszymy się. Jak tutaj przywitałem się przynajmniej z niektórymi spośród Państwa, spośród Was, to jesteście od Zakopanego po Kraków i bardzo mi miło i cieszymy się, że możemy w tej wspólnocie właśnie tutaj się razem spotkać.
Na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi.
Księże biskupie Robercie, chcemy księdzu biskupowi złożyć właśnie te życzenia, żeby Jezus Chrystus, który narodził się w Betlejem, żeby właśnie On wyposażył księdza biskupa w tą sztukę głoszenia nam w Kościele o Duchu Świętym. Życzymy też księdzu biskupowi dużo radości, dużo uśmiechu i jeszcze jednej rzeczy. Jezus Chrystus usłyszał takie zdanie od Boga Ojca i życzymy księdzu biskupowi, żeby ksiądz biskup też codziennie to zdanie usłyszał. Jezus usłyszał to zdanie: Tyś jest mój syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie.
Dziękuję za życzenia. Proszę o modlitwę też za mnie i za cały nasz Kościół krakowski, za wszystkich biskupów, kapłanów, wszystkich ludzi świeckich, liderów, którzy troszczą się o to, aby wiara nie ustała tutaj w naszym mieście, w naszym regionie. Chciałbym wam życzyć, aby każdy sobie i wam, aby każdy z nas był takim aniołem trochę, który gdzieś ten głos Pana Boga przekazuje tym rodzinom, które potrzebują tego głosu, potrzebują tej pomocy. Niech to będą takie życzenia. Bądźcie aniołami, bo już jesteście, ale bądźcie jeszcze bardziej.
Na powietrznej muzyce i myśleli, co to będzie za dziecię. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.